Sprzedajesz na Allegro i zastanawiasz się, co w obecnych czasach może być dużą przewagą. No i moim zdaniem taką dużą przewagą, dużych przewag upatrywałbym w małych zmianach. Na takiej zasadzie, że wiecie, każdy aspekt sprzedaży na Allegro, załóżmy, że ma jakieś poziomy, czyli że na przykład, nie wiem, macie tytuły i na poziomie pierwszym, aby tworzyć tytuły, korzystacie z, nie wiem, planera kampanii, a na poziomie drugim, czyli na tym levelu wyżej, korzystacie na przykład już ze słów kluczowych z reklamy graficznej, tak, czyli z tego raportu. I w każdym takim aspekcie sprzedaży poszukajcie sobie tych poziomów, tak, czyli możecie rzeczywiście robić ten poziom pierwszy podstawowy albo gdzieś iść wyżej. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na ten temat, gdzie jeszcze widzicie takie aspekty, gdzie możecie zwiększyć swój poziom.